Przypomnę raz jeszcze, w gonitwie weźmie udział 10 koni. Jest to gonitwa na dystansie 2200 metrów. Z numerem pierwszym Normana, z dwójką Zucchero, z numerem trzecim Tirana, z czwórką Sweet Star, z numerem piątym Nowata, z numerem szóstym Koronka, z siódemką Gwinea, numer 8 to Delicja, z numerem dziewiątym Netto i z numerem 10 Uczytelka Tańca. I wystartowały! Wszystkie konie razem równo, troszeczkę została po starcie Delicja, to ona jest na ostatnim miejscu, a na czoło wysunęła się właśnie Normana razem z Tiraną, około 2 kilometrów do mety. Normana na pierwszym miejscu, za nią zaraz Tirana, te dwie klacze z przodu. Normana, dwie długości za nią jest Tirana, następnie Gwinea. Stawkę zamyka cały czas Delicja, na przedostatnim miejscu jest Sweet Star, na około 1700 metrów przed celownikiem, nic się nie zmienia na czele. Na pierwszym miejscu jest Normana, za nią jest Tirana. Również po zewnętrznej stara się objąć teraz prowadzenie Netto i to on wysunął się na pierwsze miejsce. Netto podyktuje chyba mocne tempo. Zaraz za nim jest Normana. Netto, Normana, jest również Tirana blisko. Te trzy konie dyktują dosyć mocne tempo. Cały czas na końcu stawki jest Sweet Star oraz Delicja. Na około 1300 metrów przed celownikiem przy mocnym tempie konie są dosyć mocno zgrupowane. Za chwilę będą wchodzić w zakręt. Netto, obok niego jest Normana, jest również Tirana już. Normana ponownie przesunęła się na pierwsze miejsce i to ona wchodzi w zakręt jako pierwsza. Około 800 metrów do celownika, konie są w połowie zakrętu i Normana teraz będzie przyspieszać. Normana, obok niej jest Netto i Tirana. Ale przesunął się tam już na drugą pozycję Zucchero i konie będą za chwilę wychodzić na prostą finiszową. Wyprowadza stawkę Normana, 500 metrów do celownika. Konie rozsypały się całą ławą, będą atakować najlepsze pozycje. 450 metrów do celownika. Tirana zaczyna finisz, ale po zewnętrznej również Gwinea, Normana, Gwinea, Zucchero. Zucchero już na pierwszym miejscu walczy razem z Normaną. Zucchero i Normana na 150 metrów przed celownikiem. Zucchero ma trochę więcej sił. Zucchero i Normana walczą o pierwszą pozycję, ale jeszcze Sweet Star. I Zucchero z numerem drugim. Na drugim miejscu Normana, następnie Sweet Star, Delicja, Nowata, Uczytelka Tańca, Tirana, Gwinea, Koronka i na ostatniej pozycji Netto.
Rozpoczęliśmy mocnym uderzeniem, jak widać konie do ostatniej chwili walczyły o zwycięstwo w tym wyścigu w gonitwie pierwszej. Poczekamy teraz na oficjalny wynik zatwierdzony przez Komisję Techniczną. A ja zapraszam na padok, gdzie prezentować się będą konie, które wystartują w drugiej gonitwie dzisiejszego dnia wyścigowego. Przed nami nagroda toru wyścigowego w Pardubicach, międzynarodowa gonitwa z płotami dla czteroletnich i starszych koni. Dystans tej gonitwy dość długi, 3200 metrów.